My porozmawiamy teraz z kimś, kto jest pewnie trochę ekspertem od złota, a trochę ekspertem od gromadzenia czy pomnażania oszczędności, które zbieracie i chcecie inwestować w coś, co się opłaca. Michał Tekliński, ekspert rynku grupy Goldenmark. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
trzy tysiące sześćset czternaście, w ogóle trzy tysiące sześćset wydawało się odległym celem, e, jeśli chodzi o cenę złota, to jakiej ceny możemy się pańskim zdaniem spodziewać w przestrzeni bliższego horyzontu?
Oj, to wydaje się, że y, jasne. No, wydaje się, że najbliższe miesiące to będzie chyba dobry czas dla złota i dla wszystkich tych, którzy już złoto mają albo planują je zakupić, bo najbliższe miesiące wydają się szczególnie do końca roku, a potem oczywiście zobaczymy, co w przyszłym, natomiast końcówka roku historycznie jest dla złota dobra, w związku z tym jeśli już dzisiaj bijemy rekordy kolejne, wydawało się, że ten rekord z kwietnia tego roku utrzyma się dłużej, natomiast póki co już pobiliśmy na początku września kolejne rekordy, dzisiaj kolejny raz. W związku z tym wydaje się, że najbliższe miesiące to może być rzeczywiście tendencja zwyżkowa. Natomiast no pytanie, jak, jak wysoko ona pójdzie, a to będzie w dużej mierze zależało, jak w tym roku, czy w zeszłym, czy właściwie od trzech lat chyba przede wszystkim to geopolityka dyktuje sytuację na rynku złota, bo to wydarzenia geopolityczne są dominujące. Więc jeśli tutaj się będzie coś działo, plus do tego Fed i obniżki stóp procentowych, no to ta dynamika może być taka nawet jak na początku roku.
No tak. E, czyli co, myśli pan, że cztery tysiące jest w zasięgu ręki?
No, większość banków inwestycyjnych mówi, że tak. Société Générale mówi, że cztery tysiące nawet w tym roku. Goldman Sachs przebija wszystkich, mówi, że jeśli Fed, jeśli będzie dużo z Fedem prezydent Trump wojował, no to być może nawet i pięć tysięcy w przyszłym roku, ale najbliższe miesiące myślę, że no będziemy się zbliżać do czterech tysięcy. Czy, czy, czy dotkniemy tych czterech tysięcy, tego nie wiem.
Dobrze. To teraz pytanie o wasz produkt, bo piszecie na stronie Stać cię na złoto i oferujecie kupowanie sztabki złota po kawałku bez wydawania jednorazowo większej kwoty. To co jest tym waszym produktem? Bo tak normalnie regulacyjnie, prawnie jesteście kantorem walutowym.
Tak, oczywiście każdy sklep, który sprzedaje w Polsce złoto, jest kantorem walutowym. Takie jest w Polsce prawo, podlega pod Narodowy Bank Polski, oczywiście musi się znajdować w jego, w jego rejestrze i stosować się do stosownych zaleceń Narodowego Banku Polskiego. My sprzedajemy złoto e, e, za pośrednictwem Goldsavera w sposób unikatowy na polskim rynku, to znaczy sprzedajemy e, jeden produkt, sklep jest prosty, w związku z tym sprzedaje jedną uncję złota, natomiast można ją nabywać e, za każdym razem codziennie, e, kupując na przykład albo wtedy, kiedy nam po prostu pasuje, kupując po kawałku tą uncję, zawsze po bieżącej cenie. Codziennie w sklepie jest aktualizowana cena i każda wpłata do sklepu to jest konkretny zakup konkretnej ilości kruszcu odpowiadający tej wysokości tej wpłaty przeliczonej po kursie z danego dnia. I za każdym razem kupując złoto, bo każda, jak mówię, transakcja to jest zakup, zbieramy sobie kolejne gramy, aż uzbieramy jedną uncję, którą wtedy odbieramy po prostu po, po jakimś tam czasie, już zależnym od nas.
Jasne. Ale to w sensie to jest taki obowiązek, że trzeba ją odebrać? Czy wy te złoto na przykład przechowujecie? Jeśli ktoś nie jest zainteresowany tym, żeby je mieć, że tak powiem, w, u siebie w szufladzie, jak to, jaki jest dominujący model?
Obowiązku oczywiście, obowiązku oczywiście nie ma, natomiast my zachęcamy wszystkich, żeby odbierali, bo wierzymy też w magię złota. Magia złota to jest, polega między innymi na tym, że jak ktoś już taką sztabkę w ręku ma, to chce zbierać na kolejną i kupować sobie kolejne złoto. W związku z tym my zachęcamy, natomiast jeśli ktoś rzeczywiście bardzo nie chce, no to dopóki nie zadeklaruje tego odbioru, no to to złoto jest przechowywane, wtedy czeka na niego, my czekamy na jego deklarację, przypominając się co jakiś czas, żeby rzeczywiście to złoto odebrał.
Jasne. A jest pan, panie Michale, a jesteście, jesteście pewni, że w toku takich, w, w różnych, w różnym tempie robionych wpłat uda wam się kupić potem to złoto każdemu z tych, którzy wpłacali?
Mhm.
Nie, nie, nie ma ryzyka, że na przykład coś się źle poukłada i nagle się okaże, że ktoś przyjdzie po swoją sztabkę, a tutaj nie macie jej za co kupić? Chyba że to jest tak, że wy już macie te sztabki zdeponowane gdzieś i po prostu one czekają na swoich nabywców. Jak zarządzacie ryzykiem tutaj w tym przedsięwzięciu?
Za, zarządzamy ryzykiem w sposób no, najbardziej bezpieczny i dla nas, i dla, dla naszych klientów, to znaczy codziennie, gdy codziennie dokonujemy zakupów, kupujemy dokładnie tyle złota, ile tego złota sprzedaliśmy. W związku z tym unikamy wtedy ryzyka kursowego albo je bardzo minimalizujemy i za każdym razem na koniec dnia ta ilość złota zgadza się z ilością zakupionego złota. W związku z tym sytuacja, w której ktoś do nas przyjdzie umówiony po odbiór tej sztabki, no raczej jest mało prawdopodobna, a jeśli już, to wynika raczej tylko i wyłącznie z jakichś problemów delikatnych, logistycznych, bo czasem kurier się spóźni albo coś takiego. W związku z tym nie ma raczej tutaj zagrożenia, że tego kruszcu, kruszcu nie ma. Zresztą Goldsaver jest, jak zresztą pan na początku powiedział, jest, jest również spółką córką grupy Goldenmark, czy spółki Goldenmark, która już na rynku jest jednym z największych dealerów na rynku fizycznego złota w Polsce od piętnastu lat, z największą siecią oddziałów. W związku z tym, jeśli ktoś chce jeszcze zobaczyć, jak to złoto, zanim je odbierze, wygląda, to zapraszam serdecznie również, żeby zobaczyć, jak te sztabki wyglądają, zanim ta nasza, zakupiona w Goldsaverze, do nas dotrze.
Rozmawiamy o e, spółce córce, ofercie Goldsaver, czyli możliwości kupowania sztabek złota po kawałku. Rozmawiamy o niej, bo e, po pierwsze przekroczenie trzy tysiące sześćset dolarów za uncję to dobry moment, żeby o złocie rozmawiać, ale też trochę dlatego, że zastanawiamy się, jak powinniście być regulowani. No bo jeśli chodzi o samą sprzedaż złota tak po prostu za gotówkę, znaczy wymiana gotówki na złoto, to, to jest działalność kantorowa, ale czy w momencie, kiedy zbieracie wpłaty z rynku od szerokiego grona, niezdefiniowanego grona klientów, nie, po, nie jesteście tak naprawdę bardziej rodzajem jakiegoś funduszu inwestycyjnego? Nie powinniście być pod nadzorem Komisji Nadzoru Finansowego, K N F-u?
Nie, właśnie to jest ważne rozróżnienie, które, które trzeba poczynić. Za każdym razem staram się dosyć precyzyjnie to wyjaśniać. U nas każda transakcja, to znaczy klient dokonujący transakcji, kupujący u nas um, um, konkretną ilość złota, za każdym razem e, kupuje złoto. On jest właścicielem złota, które w każdej chwili, dopóki go nie odbierze, ono jest w tej chwili, ono jest przypisywane do jego, do jego konta, a u nas znajduje się w naszych, w naszych skarbcach. Za każdym razem to złoto może sprzedać po bieżącej cenie również. Natomiast za każdym razem jest właścicielem złota, dostaje fakturę za tą ilość złota, w związku z tym jest właścicielem. Jedynym ograniczeniem jest to, że to złoto fizycznie odbierze w postaci tej sztabki jednouncjowej, czyli jak uzbiera trzydzieści jeden i jedna dziesiątą grama. W związku z tym tutaj nie ma mowy o wpłatach, tak?
Czyli można, mhm. Czyli można w każdej chwili po kupieniu, nie wiem, na przykład za tysiąc złotych, sztabka chyba około trzynastu tysięcy teraz kosztuje, za tysiąc tego złota, jak tam dojdziemy do tych czterech tysięcy dolarów, to po prostu sprzedać, nawet jeśli się nie jest blisko pełnej sztabki, można będzie wycofać po prostu od was pieniądze?
Tak. Tak, w każdej chwili można, w każdej chwili można sprzedać to złoto, które się do tej pory zakupiło i po bieżącej cenie, tak samo jak przy zakupie, codziennie aktualizowaną, codziennie aktualizowanej według N B P u, po codziennej cenie my tą, tą sztabkę skupujemy i w związku z tym wtedy dostają gotówkę do nas, klient dostaje gotówkę na konto.
Jasne.
Mhm.
Wie pan, wie pan dlaczego o to pytam? No bo była taka firma o dźwięcznej nazwie Amber Gold, która w zasadzie też sprzedawała złoto z usługą przechowania, no tylko jak przyszło co do czego, okazało się, że nie ma tam złota na pokrycie wszystkich tych, którzy kupowali, wszystkich roszczeń. No więc zastanawiamy się, czy w waszym wykonaniu trochę podobna usługa jest bezpieczna, stabilna, przewidywalna i ma pokrycie.
Oczywiście y, znamy historię Amber Gold i Amber Gold było o tyle inne, że oni rzeczywiście złota nie sprzedawali, oni sprzedawali polisy, lokaty, coś takiego, które miały być oparte na złocie, natomiast złota fizycznego nigdy, e, nigdy nie kupowali na pewno dla klientów i nigdy go nie sprzedawali dla klientów. Tam nie było mowy o sprzedaży złota dla klientów, tylko o jakichś, o takich właśnie, pan powiedział o jakichś funduszach, o jakichś oszczędnościach opartych na złocie, ale nigdy nie było tam fizycznego kruszcu sprzedawanego klientom. My jesteśmy sklepem ze złotem i to złoto sprzedajemy. Jak mówię, naszym, naszą firmą matką jest Golden Mark, który na tym rynku jest od dłuższego czasu. W związku z tym to nam daje, myślę, w oczach klientów wiarygodność, że to złoto rzeczywiście mamy i je posiadamy i mamy doświadczenie, wiemy jak to robić po prostu. I tak jak mówiłem wcześniej, w ten sposób dbamy o to, żeby dla klientów złoto było zawsze dostępne, wtedy tylko kiedy będą chcieli je odebrać.
Jasne. Dostępne. A proszę mi powiedzieć, tak, a proszę mi powiedzieć, dlaczego w takim razie ustaliliście ten jakby punkt, od którego można uzyskać fizyczne złoto na jednej uncji? Dosyć duża inwestycja. Są mniejsze przecież sztabki, czy takie no mini sztabki, które można byłoby kupić za mniejszą cenę i mieć już to złoto. Dlaczego, dlaczego to jest uncja cała?
Uncja, bo uncja jest najbardziej charakterystyczną gramaturą dla rynku metali szlachetnych. Uncję bardzo łatwo porównać za każdym razem, patrząc nawet na, na cenę kruszcu, czy w złotówce, czy na, na wykresy giełdowe po prostu, albo nawet oglądając Państwa audycję, od razu wiadomo, ile ta nasza uncja jest warta, bo zawsze podajemy cenę dla uncji. To jest też najpopularniejszy produkt na rynku złota, nie tylko w Polsce, ale w ogóle na całym świecie, dlatego uncja. A Goldsaver, który wystartował przeszło dwa lata temu, wtedy uncja nie była, nie kosztowała trzynaście tysięcy, tylko kosztowała, jeśli dobrze pamiętam, w okolicach ośmiu tysięcy, więc była, powiedzmy, w dużo bardziej konkurencyjnej cenie wtedy. Właśnie, więc to nie, nie, nie było, nie było tak, a to przede wszystkim dlatego ustawiliśmy też ten limit, ponieważ my, to co jest ważne w kontekście kupowania tego złota, złoto kupowane w postaci sztabki uncjowej jest takim produktem optimum z punktu widzenia inwestora, to znaczy marża nałożona na taki produkt, wszystkie marże, łącznie z kosztami produkcji i tak dalej, w stosunku do ceny samego kruszcu wynoszą ledwie kilka procent. W związku z tym A im mniejsza sztabka, tym koszty wszystkie inne, bo koszt w produkcji jednej sztabki jest praktycznie jednakowy dla każdego, dla każdego produktu, bez względu na jego wielkość. W związku z tym ten, ta marża dla małych produktów jest dużo większa.
Rozumiem, zjada część,
Natomiast, natomiast my w Goldsaverze kupując za każdym razem dokonujemy wartości po przeliczeniu na jedną uncję.
część kosztów.
Zresztą to jest wszystko w regulaminie opisane i za każdym razem kupujemy dokładnie w takim samym stosunku procentowym do, do ceny aktualnej giełdowej.
Michał Tekliński, ekspert rynku grupy Goldenmark, był naszym gościem. Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę.